Akcja związana z pamięcią o naszym założycielu, pomysłodawcy, założycielu, reżyserze Teatru Kana, czyli Zygmuncie Duczyńskim, ponieważ jesienią zeszłego roku na nasz wniosek Rada Miejska nadała imię ulicy, która znajduje się przy Teatrze Kana, ulicy imienia Zygmunta Duczyńskiego. I my właśnie od jesieni trochę odczekaliśmy, żeby przy okazji festiwalu w sposób artystyczny tą ulicę otworzyć. I to będzie akcja, która pozwoli na to, żeby publiczność mogła się w nią włączyć, ponieważ będzie związana z powstaniem muralu na murze przy ulicy Zygmunta. Autorem tego dzieła będzie przyjaciel Zygmunta, wieloletni przyjaciel Teatru Kana Andrzej Boj-Wojtowicz, ale przy obserwacji pracy Andrzeja będziemy mieli możliwość też wysłuchać wypowiedzi Zygmunta Duczyńskiego, ponieważ przygotowaliśmy materiał audio związany z różnymi wypowiedziami dotyczącymi teatru, sztuki, miasta, nas samych i tego wszystkiego, co w sztuce dla Zygmunta było ważne, dla nas jako członków zespołu Kana jest ważne i myślę, że dla tych wszystkich, dla których i sztuka, i kultura w Szczecinie jest ważna, te wypowiedzi są także ciekawe, więc wkładając słuchawki na uszy, będziemy mogli usłyszeć wypowiedzi Zygmunta i jednocześnie obserwować pracę Andrzeja Boj-Wojtowicza na ulicy Zygmunta Duczyńskiego. Tegoroczny program jest może bardziej takim programem scenicznym, programem skupionym, programem wymagającym większej koncentracji, ponieważ zarówno Katakali, Gamelan, czy też przyjaciele nasi z Petersburga, to są zdarzenia, które przekraczają nawet czasowo około 1,5 godziny. Więc nie mogliśmy jakby tych zdarzeń realizować w przestrzeniach placów czy przestrzeniach mniej jakby takich teatralnych, ponieważ wymagają tego, żeby ludzie, chcąc dobrze odebrać tą sztukę, to muszą też mieć pewien, chociaż mały, ale komfort, czyli muszą jakoś usiąść i spokojnie tą sztukę obserwować. Dlatego też dzięki gościnności już długoletniej Zamku Książąt Pomorskich będziemy to realizować właśnie na dużym dziedzińcu, czyli dla dużej publiczności, ale jednak mimo wszystko duży dziedziniec daje też pewną kameralność jako przestrzeń zamknięta i myślę, że te zdarzenia będą mogły także w ten sposób być dobrze odebrane.